To jest pewien taki paradoks i często faktycznie tak popularnie sobie myślimy, że nie chcemy.
A dlaczego nie chcemy rodzić dzieci w Polsce? Dlaczego Polki, Polacy nie chcą mieć dzieci?
O, my chcemy rodzić dzieci.
Mhm.
To jest pewien taki paradoks i często faktycznie tak popularnie sobie myślimy, że nie chcemy. Ja bym powiedział, że to inaczej. My chcemy, ale nie możemy. To znaczy nie decydujemy się na te dzieci, ponieważ w wielu różnych obszarach, które są ważne do tej decyzji, my nie mamy odpowiednich warunków.
Mhm.
I być może niektórych z Państwa zaskoczę. Podstawowym warunkiem w Polsce, który się okazuje jest znaczący, to jest to, że my bardzo często w ogóle w tym wieku, kiedy zazwyczaj myśli się o dzieciach, my nie jesteśmy nawet w związku. Mamy problemy, czyli na takim pierwszym etapie, żeby w ogóle o czymkolwiek myśleć.
Mhm.
Później oczywiście ten związek musi jakoś się, rzecz jasna, ugruntować, także jest, myślimy o wspólnej przyszłości, ale nawet nie dochodzimy do tego etapu pierwszego, czy być może nawet zerowego, że się spotykamy z jakąś ciekawą panią, z jakimś ciekawym panem i być może ta nasza relacja zacznie się pogłębiać.
Mhm. Mhm.